Wy to jesteście jak Etka pies, kurwa. Bramka otwarta, a wy kurwa skaczecie przez płotno. Niedobrze, czat. Kurwa, poszukiwacz jakiś jebany.
Cholera, trzeba uciekać!
Myślisz?
Jedna bestia mniej. Jedna bestia mniej.
Czat, ale kurwa, dlaczego ja? Powiedzcie mi. Dlaczego zawsze u mnie, kurwa, na speedrunach? Widzieliście kiedyś coś takiego, kurwa? Jebnij Vatrasa, zobaczymy, co się stanie.
Porozwalają sobie łby. Porozwalają sobie łby.
Chwała Innosowi!
Coś się dzieje. Porozwalają sobie łby. Por... Por... Porozwalają por... Poroz...
On kurwa dalej naprawia? Ja myślałem, że to jest normalny burn bez cukru. O kurwa.
Już po wszystkim. Udało się nam pokrzyżować plan nieprzyjaciela. Oko odzyskało swą moc.
Nie należysz do bogaczy, co?
Pyrokar wyjaśni ci, jak używać oka.
Poszukiwacz.
Co
Cztery złote.
Mam
kurwa?
To co robimy z tym frajerem?
nadzieję, że spotkamy się jeszcze, gdy wypełnisz już swoją misję. Bywaj.
Tak trzeba. Na co czekasz? Tak trzeba.
Ja pierdolę.
Tak trzymaj.
Widzieliście, co tam się stało?
Tak trzeba.
Ej, bo wy patrzyliście na mnie, na kamerkę, nie?
Na co czekasz?
Widzieliście to? Patrzcie tu. Tu jeszcze stoi zbagowany. Ja myślałem, że to jest normalny burn bez cukru.
Patrzcie na to.
O, że to jest normalny burn bez cukru.
Chłop też ognia wykurwił.
Ja myślałem, że to jest normalny burn bez cukru. Rozjebało mi czaszkę, kurwa, czat, nie? Uhuhu. Halo? <laughs> Siema. To ja i mój długi przewód. Mógłbym sobie tutaj się, jakbym miał klawiaturę bezprzewodową i myszkę bezprzewodową, to mógłbym sobie tutaj siedzieć, gadać do was do mikrofonu i sobie napierdalać w goticzka. Tylko bym potrzebował monitor nie dwadzieścia jeden cali, tylko jakiś taki czterdzieści na przykład, o. I powiem wam więcej, ja mam jeszcze z pół metra zapasu. Tu mam jeszcze tyle kabla luzem w ogóle nad głową go mogę trzymać i... Yo!
Hello there.
On mruga oczami. Przystojniak, podoba ci się? E, tańczymy. Cześć.
Teraz każdy już o tym wie.
Siema.
Słyszałam co innego. A będzie jeszcze gorzej.
On po prostu za dużo gada.
I pracuje niemal przez cały dzień.
Obrocik.
Pracuje niemal przez cały dzień.
Wokół własnej osi.
Naprawdę, sama widziałam. Słyszałam co innego.
Czad, ogarnijcie się, kurwa.
Tobą zgadzam.
Mam swoje zdanie na ten temat.
Nie mówię ci przecież nic nowego.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Zapomniałem, że kurwa... No ile minęło od deszczu ognia, no? Czat, kurwa. Ja pierdolę. Wy to jesteście jak Etka pies, kurwa. Bramka otwarta, a wy, kurwa, skaczecie przez płotno. Kurwa, chłopa pierwsza wiadomość na tym czacie to były jakieś wyzwiska od niepełnosprawnych umysłowo, kurwa. W kolejnych wiadomościach zaczyna trollować o te F P S-y, kurwa. Ja pierdolę, a wy się od pięciu minut nim zajmujecie, kurwa, i mu piszecie o tych F P S-ach, kurwa. Chłopowi, którego pierwszą wiadomością było wyzywanie od niepełnosprawnych umysłowo, kurwa. Czat, czy wy jesteście pierdolnięci na łeb, kurwa? Kim wy się zajmujecie? Kurwa, czy jak idziecie po mieście i widzicie gówno, kurwa, na chodniku, to wy klękacie przed tym gównem i wtykacie tam język, kurwa? Zrobimy, ale teraz zajmiemy się grą. Robimy trzeci rozdział, moi mili. Kiedy będzie opcja kupna sponsora? Wilku, YouTube włącza taką opcję dopiero po tysiąca sponsorów, jak masz. Tysiąc, yy, tysiąc subskrypcji, jak masz, dopiero możesz włączać. Wolę chyba zwykłego donate'a niż jakieś takie sponsorowanie, chyba że będziecie bardzo chcieli faktycznie mieć ten inny kolor niku i te mrożone warzywa na patelnię, nie?
O!
<laughs> Kiś to było, czat, kurwa, mówię wam. Ale było na goticzku kiś, nie? Kiś to był goticzek. Ale ten Gothic jest chujowy.
A to już niestety łajdak.
Tylko dwójka. Zbierałem na plastykę waginy?
Aha, kupiłem go bez klepania.
O kurwa.
Mądre, mądre. Znaczy nie oddałem mu monet.
Więc ja tak jakby czas mam, nie? Ja mam czas, żeby to pospeedrunować. Ale no boli nieudana próba, kurwa, no. Takiego czegoś to jeszcze nie widziałem. Kurwa.
No, oślizgły robaku. Odważyłeś się w końcu zjawić u wrót siedziby mego mistrza.